Niezależnie od tego, czy częściej filmujemy z ręki, czy też używając gimbala, to każdy filmowiec powinien mieć dobry statyw. Są sytuacje, w których tak naprawdę bez statywu no, nie da się obejść. Na przykład kiedy nagrywamy dłuższą setkę. No to nie wyobrażam sobie trzymania kamery na gimbalu, czy też w ręce po prostu przed sobą przez powiedzmy godzinę czy dwie godziny, ciągle stojąc w jednym miejscu, bo wiadomo, że takie nagrywanie to często wiąże się z dużą ilością powtórek. Statywy też są często używane przy jakichś eventach, na przykład ja często używam jej na koncertach, gdzie muszę nagrać całość, no to wtedy stawiam sobie statyw gdzieś tam z tyłu, prawda, za publicznością, zoomuję sobie tak, żeby w kadrze była tylko scena i ta kamera na statywie nagrywa mi jakby longiem całe wydarzenie, a ja w międzyczasie chodzę sobie z drugą kamerą albo na gimbalu, albo z ręki i robię sobie jakieś atrakcyjne przebitki. Statyw jest czymś, co filmowiec powinien posiadać. Dobra, ale dobry statyw, jakie powinien mieć cechy? Przede wszystkim powinien być stabilny i posiadać płynną głowicę olejową. Ja od jakiegoś czasu właśnie testuję ten statyw S C G, co jest skrótem od Smooth Camera Gear i rzeczywiście ta głowica jest naprawdę bardzo smooth, ale o tym opowiem Wam za chwileczkę. Statyw ten zbudowany jest bardzo solidnie, ale jednocześnie nie jest on zbyt ciężki. Jest to głowica olejowa T sześć z nogami karbonowymi. Waży niecałe pięć kilogramów, a dokładniej cztery przecinek osiemdziesiąt cztery kilograma, ale przy tym jest bardzo stabilny i głowica jest naprawdę bardzo płynna. Nogi, jak już wcześniej wspomniałem, zbudowane są z rurek karbonowych połączonych z aluminium. Posiadają rozpórkę, a ich stopki są gumowe, natomiast te gumowe jakby nakładki możemy zdjąć i wtedy mamy normalne kolce, czyli będziemy mogli tego statywu używać na każdej powierzchni, nawet na tych bardzo śliskich, nawet na lodzie. S C G do regulacji wysokości nóg zdecydowało się zastosować zwykłe pokrętła motylkowe, co jest ok, natomiast ja generalnie jestem przyzwyczajony do tego jakby systemu Manfrotto Fast, gdzie tylko jedno pociągnięcie i całą sekcję już mogę sobie podnosić. Natomiast w tym statywie S C G mamy tutaj dwa pokrętła, jedno wyżej, drugie niżej, prawda? Czyli tutaj musimy już dwie rzeczy odkręcić, żeby sobie te nogi regulować na zadaną wysokość. Nie jest to może jakaś wada, ale no dla mnie, tak jak mówiłem wcześniej, zdecydowanie fajniejszym rozwiązaniem jest coś na zasadzie tego systemu Fast, gdzie jednym zatrzaskiem reguluję sobie nogi na całej wysokości. W nogach statywu zastosowano też rozpórkę, którą regulujemy sobie jakby kąt otworzenia tych nóg. Tutaj producent daje nam możliwość wyboru. Albo wybieramy tą rozpórkę, że będzie znajdowała się jakby na środku statywu, albo na tych najmniejszej sekcji, na najniższych nogach i wtedy tak naprawdę mamy ją na ziemi. Rozpórka ta posiada podziałkę, więc bez problemu możemy sobie otworzyć nogi porówno, ale nawet gdybyśmy tego nie zrobili, to przecież głowica jest osadzona na kuli, czyli możemy sobie bardzo dobrze wyregulować Poziom tej głowicy. Statyw, jaki ja dostałem do testów, może mieć najwyższą wysokość na poziomie metra sześćdziesięciu pięciu centymetrów, co tak naprawdę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków jest w zupełności wystarczające. W zestawie od producenta dostajemy również torbę ochronną, która pomaga nam transportować statyw w bezpieczny sposób. A jeżeli chcemy gdzieś szybko przenieść statyw, składając go, ale nie ładując go do tej torby, no to producent zamontował nam uchwyt, który też pomaga właśnie przy transporcie między na przykład lokacjami, jeżeli one są oczywiście w niedużej odległości. No okej, no teraz opowiem Wam troszeczkę o tej głowicy. Głowica jest wykonana też bardzo solidnie, jest wykonana z aluminium. Jest to głowica olejowa, która posiada po cztery stopnie regulacji oporu w pionie oraz w poziomie, czyli tak zwanym panie i w tilcie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o pracę wertykalną w pionie, to mamy tutaj osiem stopni możliwości ustawienia jakby przeciwwagi. Głowica T sześć montowana do statywu jest na tak zwanym mocowaniu kulowym o średnicy siedemdziesięciu pięciu milimetrów, czyli jest to jedno z bardziej popularnych mo-, zamocowań i pozwala nam na bardzo dokładne ustawienie jakby poziomu tej głowicy. Pomaga nam w tym też wbudowana w statyw poziomica, która dodatkowo jest podświetlana. Maksymalna jakby nośność tej głowicy, czyli maksymalne obciążenie, jaką, jakie możemy na tą głowicę założyć, to jest do dziesięciu kilogramów i to nam jakby gwarantuje producent. Natomiast wartość przeciwwagi jest to siedem kilogramów. Ja testowałem ją przede wszystkim z Blackmagiciem sześć K Pro w pełnym origowaniu, z V-lockiem, z follow focusem, w klatce. Całość ważyła około pięć kilogramów i tutaj i ten właśnie ta, ta przeciwwaga i płynność głowicy była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Kiedy ustawimy już kamerę na statywie w obu osiach, to możemy sobie je zblokować, żeby nam się gdzieś tam przypadkiem po lekkim dotknięciu nie ruszyło. I służą do tego jakby osobne śruby dla osi wertykalnej i dla osi horyzontalnej. Po dłuższym czasie, w jakim używałem tego statywu, no, zrobił on na mnie ogromne wrażenie, naprawdę dobre wrażenie. Jest przede wszystkim lekki, bo jeżeli chodzi o statywy takie wideo, to one zazwyczaj, jeżeli mają być stabilne oczywiście, no to są troszeczkę przyciężkawe. No ten waży poniżej pięciu kilogramów, czyli nie jest on takim typowym ciężkim klockiem, a jednocześnie jest bardzo stabilny. Głowica działa naprawdę bardzo płynnie i mamy bardzo dużo możliwości jej regulacji, co skutkuje tym, że nasze wideo, które nagrywamy za pomocą tego statywu, za pomocą kamery na tym statywie w zasadzie, jest bardzo płynne i nie widać tutaj żadnych szarpnień. To przełączanie się między jakby poszczególnymi poziomami, czy przeciwwagi, czy właśnie ustawień oporu głowicy odbywa się na klik, tak? Czyli generalnie każdy stopień przeskakuje nam o jedną wartość i odczuwamy wtedy tą wartość, ten opór na naszej właśnie głowicy podczas tam panoramowania. Mam nadzieję, że moja mini recenzja tego statywu przypadła Ci do gustu. Fajnie, że wytrwałeś do końca. Byłoby mi naprawdę miło, gdybyś zostawił po sobie jakiś ślad w postaci komentarza pod tym filmem, czy chociażby łapki w górę.